Co to za istota? Na pewno nie człowiek.
Pod żadnym pozorem nie strzelać do kolonistów. Użyjemy granatów gazowych.
Bardzo dobrze, komandorze. Chodźmy.
Musimy przesunąć jeden z tych bloków. Potrafi skierować?
Próbowałem nawiązać walkę, ale to coś atakuje umysł. Ból jest nie do zniesienia. Miałem dowodzić. Ci ludzie mi zaufali. To chce, żebym cię powstrzymał, ale ja tego nie zrobię. Nie zrobię tego!
W porządku. Musimy tylko znaleźć tę istotę i dowiedzieć się, co ona. Kila, co to jest?
Potrzebujemy cięższej broni.
Agresorzy. Tysiące czułków wyczuwa w was mięso, zdatne wyłącznie do kopania lub rozkładu. Przemawiam w imieniu Wiecznorośli, tak jak wcześniej w imieniu Sarena. Trwajcie w Torianie. Oddajcie mu cześć.
Dałaś coś Sarenowi. Coś, czego potrzebuje.
Saren poszukiwał wiedzy o tych, którzy odeszli. Wiecznorośl przychyliła się do prośby tego ciała. Nastąpiła wymiana. Potem zimni zaczęli zabijać mięso. Mięso uczciwie otrzymane. Wiecznorośl widzi kłamstwo w wydychanym powietrzu. Nie będzie dalej słuchać.
Nie pozwolę ci trzymać niewolników. Wypuść ich. Natychmiast.
Torian nie będzie słuchał tych, którzy pędzą. Wasze życie jest krótkie, ale i tak trwa już zbyt długo. Nowy siew rozkwitnie na waszej krwi.
Tutaj, komandorze. Tutaj jest zupełnie inne.
Zraniliśmy to. Jestem pewien. Musimy znaleźć więcej tych rzeczy.
Nówka sztuka, nieśmigana.
Załatwić ich!
Medigel poszedł.
Ranny, komandorze Shepard. Jesteśmy na dobrej drodze.
Jestem wolna. Chyba powinnam ci podziękować za uwolnienie mnie.
Wszystko w porządku? Nic ci nie jest?
Wydobrzeję za jakiś czas. Nazywam się Shiala. Służyłam matce Benezji. Wspierałam ją, gdy sprzymierzyła się z Sarenem. Benezja przewidziała, co zdobędzie Saren. Pragnęła go sprowadzić na łagodniejszą ścieżkę. Lecz Sarenowi trudno się oprzeć. Zagubiła się.
Chcesz powiedzieć, że Saren potrafi kontrolować umysły?
Benezja nie doceniła Sarena, tak samo jak ja. Uwierzyłyśmy mu. Siła jego wpływu jest niepokojąca.
Próbowała manipulować Sarenem, ale w końcu sama mu uległa.
Matki Asari to jedne z najpotężniejszych istot w całej galaktyce. Jakim cudem jedna z nich poddała się kontroli Sarena?
Saren ma statek, ogromny okręt wojenny. Nazywa go suwerenem. Statek ten pozwala mu dominować nad umysłami popleczników. Przestają się opierać, ulegają. Ten proces jest subtelny. Może trwać dni, tygodnie, ale w końcu się wypełnia. Byłam niewolnicą, gdy Saren przywiózł mnie na tę planetę. Używał mojej biotyki, by komunikować się z Torianem, by poznać jego tajemnicę. Saren zaoferował mnie na wymianę. Poświęcono mnie, by przypieczętować sojusz.
Saren dość łatwo zdradza swych poddanych.
Szybko też zdradził samego Toriana. Gdy zdobył to, czego chciał, kazał Getom go zniszczyć. Saren wie, że próbujecie odszukać kanał. Wie, że idziecie jego śladem. Zaatakował Toriana, żebyście nie zdobyli szyfru.
Co to takiego ten szyfr? I po co on Sarenowi?
Nadajnik na Eden Prime wywołał u ciebie wizję, ale wizje niejasne, pogmatwane, przeznaczone dla proteańskich umysłów. Aby je zrozumieć, musisz myśleć tak jak proteanie. Musisz zrozumieć ich istotę, ich kulturę, historię. Torian pojawił się, zanim proteanie zbudowali to miasto. Obserwował i studiował ich zachowanie. Kiedy ginęli, pochłaniał ich. Stawali się jego częścią.
Torian nauczył Sarena, jak myśleć po proteańsku? Niby jak?
Szyfr jest istotą protean. Nie można go opisać ani wyjaśnić zasad jego działania. To tak, jakby opisywać kolory istocie, która nie ma oczu. Aby zrozumieć, musisz mieć dostęp do endemicznej pamięci przodków, do perspektywy rozciągającej się na tysiące generacji protean. Wyczułam pamięć przodków, szyfr, gdy złączyłam się z Torianem. Takiej wiedzy nie można się wyuczyć. Ona po prostu istnieje.
Potrzebny mi ten szyfr.
Istnieje pewien sposób. Mogę przekazać wiedzę z mojego umysłu do twojego. Proszę spróbować się odprężyć, komandorze. Oddychać powoli, głęboko. Zostawić swoją fizyczną skorupę. Pochwycić nici, które nas ze sobą łączą. Wszystkie działania odbijają się echem w całej galaktyce. Każde uczucie musi dotknąć ducha innych istot. Inaczej idea zginie. Wszyscy jesteśmy połączeni. Każda żywa istota zjednoczona w jednym wspaniałym bycie. Otwórz się na wszechświat, komandorze. Połącz się z wiecznością.
Przekazałam ci szyfr. Proteańskie wspomnienia przodków są teraz częścią ciebie. Wiesz tyle, co Saren.
Co to było? Shepard, wszystko w porządku?
Widziałem coś. Chociaż nadal nie ma to sensu.
Przekazałam ci wielki dar, doświadczenie całego ludu. Twój umysł musi przyswoić te informacje.
Zabieramy cię na pokład, komandorze. Trzeba poinformować lekarza.
Przepraszam, jeśli sprawiłam ci ból. To było konieczne. Potrzebujesz szyfru. Z czasem pomoże ci zrozumieć pochodzące z nadajnika wizje.
Opowiedz mi o tym statku Sarena.
Suwerena zbudowała jakaś obca rasa. Nie wiem jak i kiedy. Nie przypomina innych znanych mi statków. Jest największym znanym mi statkiem kosmicznym. Dysponuje potężną bronią i pancerzem. Saren sądzi, że nie da się go powstrzymać.
Mówiłaś, że Saren wykorzystuje go, by kontrolować umysły.
Indoktrynacja. Suwerena wypełnia jakaś energia. Czujesz, jakby cię do niego przyciągała. Sprawia, że argumentom Sarena nie sposób się oprzeć. Zatracasz się w cieniu suwerena. Nie umiem tego wyjaśnić w inny sposób.
Chcę wiedzieć coś więcej o Benezji.
Benezja cieszyła się wielkim szacunkiem. To potężna biotyczka nawet wśród nas. Była szeroko znana jako nauczycielka filozofii i religii. Zawsze poszukiwała pokoju i harmonii. Przyłączyła się do Sarena, bo miała nadzieję, że zdoła go sprowadzić ze ścieżki zniszczenia.
Zamiast tego stała się jednym z jego sojuszników.
Jak już wspomniałam, matka Benezja nie doceniła Sarena. Nie powtórz jej błędu.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć o Sarenie?
Niewiele więcej mogę dodać. Jest potężny, charyzmatyczny i niebezpieczny. Kiedyś podążałam za nim, ale teraz widzę, że prowadzi galaktykę w epokę mroku i cierpienia.
Możesz powiedzieć mi coś jeszcze o Torianie?
Gdy ta istota mnie ogarnęła, stałam się jej częścią. Wciąż jednak nie rozumiem jej do końca. Jest taka obca, taka stara.
Nie sposób określić jej wieku. Tutaj inaczej płynie czas. 10 000 lat hibernacji, przerwane paroma stuleciami gorączkowej aktywności. Jego umysł był nie do ogarnięcia. Doskonały, całkowicie przekraczał pojmowanie. A teraz już go nie ma.
Nie mów mi, że współczujesz temu czemuś.
Torian był wyjątkową formą życia, czującą rośliną. Żył dziesiątki tysięcy lat, może więcej. W galaktyce nie ma nic, co choć trochę by go przypominało. Jestem wdzięczna za pomoc. Nie mogę jednak powstrzymać się od smutku z powodu straty tak rzadkiej i zadziwiającej istoty.
Powiedz mi coś o sobie.
Nie jestem nikim szczególnym. Byłam tylko jedną z uczennic matki Benezji. Podążałam za nią zaledwie 2 stulecia. Przed przyłączeniem się do Sarena, Benezja dała swym uczniom wybór. Wielu uznało, że jej plan był zbyt niebezpieczny. Odeszli. Ja zostałam. Myślałam, że uda jej się odwieść Sarena od obłędu. Zamiast tego Benezja sama pogrążyła się w szaleństwie.
Jesteś wolna. Co planujesz zrobić teraz?
Jeśli pozwolisz, pozostanę z kolonistami. Dużo wycierpieli z mojej winy. Pragnę za to odpokutować.
Koloniści będą potrzebowali pomocy. Z chęcią przyjmą ją od ciebie.
Dziękuję, komandorze. Oby ci się udało.
Nie mogę w to uwierzyć. Jong uważa, że dostaniemy wystarczająco dużo pieniędzy na nasze potrzeby. Udało ci się, Shepard. Nie wiem, jak ci dziękować.
Dzięki raz jeszcze. Te dane okażą się niezwykle cenne, kiedy już się stąd.
Wkrótce pozbędziemy się wszystkich śladów Toriana. Dzięki tobie Feros dostało drugą szansę.
Zrobię co w mojej mocy, by pomóc kolonii. Wstydzę się za to, co im zrobiono.
Żegnaj, Shialo.
Żegnaj, komandorze.
Walczyłam dzielnie, ale każda myśl powodowała
Serdecznie dziękuję. Lada dzień ExoGeni rozpocznie inwestycje. Odbudujemy się błyskawicznie.
Nigdy nie sądziłem, że tak wzruszy mnie widok żołnierza. Proszę wybaczyć, że nie zdołałem was ostrzec. Niestety Torian badał i cenzurował każdą moją myśl.
Co zrobisz teraz, gdy walka się skończyła?
Chyba zostanę, spróbuję odrobić straty. W ciągu paru tygodni powinienem mieć nowe dostawy. Może jednak kolonii uda się przetrwać.
Pokaż mi, co masz na składzie.
Oczywiście. Odwiedźcie mnie.
Wolny. Jestem.
Dziękuję za wszystko, naprawdę.
Dziękuję za wszystko, co zrobiliście.
Dziękuję, komandorze.
Nie sądziłem, że pomoże nam ktoś, kto odpierał najazd skajliański. Wreszcie mamy to cholerstwo z głowy. Myślenie nie sprawia mi już bólu. Dzięki tym ogniwom energetycznym mogę sprawić, że to miejsce zacznie normalnie funkcjonować. Dziękuję, komandorze.
Potrzeba czasu, ale sprawy w końcu wrócą do normy.
Dziękuję za uwolnienie nas.